Jestem na Kijowszczyźnie. Jest wojna, ale tutaj wojny nie ma. Czasem przeleci F szesnaście, wojna jest za Dnieprem, kilkadziesiąt kilometrów dalej. W ośrodku, w którym jestem, jest to miejsce luksusowe. My tu przyszliśmy na chwilę odpocząć. Z tyłu widzimy korty tenisowe, fontanny, restauracje, hotele. Ludzie odpoczywają, jakby wojny nie było. Ponieważ na Ukrainie jest taki problem, że są ludzie biedni i bogaci. Nie ma tej warstwy średniej. Warstwa biedna cierpi. Nie ma prądu, ciągłe są alarmy. Warstwa bogata wyjeżdża do Polski, do Niemiec, odpoczywa. Lawenda, cisza i spokój. Kresy utracone. Kresy, gdzie była Polska.